Cześć, witaj w kolejnej części vloga Moje pięć minut. Dzisiaj kontynuuję pracę nad kolejnym slice'em, poprawiam błędy, w sumie błędy już poprawiłem, więc zajmuję się już, mm, myślę, mm, implementacją pomału. Więc kolejne pięć minutek dzisiejszego trzysta trzynastego odcinka, bo już to jest trzysta trzynasty odcinek. Mam nadzieję, że nie będzie pechowy. Uważam e, za rozpoczęty. Zapraszam. Więc, więc, więc dzisiaj pracuję nad rozwiązaniem kilku problemów, albo raczej nad implementacją. Więc mam mój model i będę pomału implementował właśnie ten slice e, odpowiedzialny za przerywanie pracy, czyli najpierw ten, ten U I musi się wyświetlić, a później muszę móc e, wyciągnąć, znaczy wyciągnąć, móc wykonać takie oto polecenie, ta, taką oto intencję, która wyprodukuje mi takie zdarzenie i, i dalej, i dalej tu pójdę już. Więc do dzieła. Wczoraj próbowałem, oczywiście coś się wywaliło, ale to nic nie szkodzi, bo w sumie najpierw testy niech mi się tutaj zadzieją. Testy zmiany i testy wyświetlenia stanu. Zmiana stanu to oczywiście start work command, to nie będzie start work command, tylko będzie, już mówię, to będzie interrupt. E, interrupt work command. Chyba nie ma błędu. <laughs> Dobrze, czyli mam interrupt work command i takie coś będę chciał tutaj po prostu wykonać. E, work view, hmm, no to niech zostanie. Natomiast interrupt work command e, mogę wykonać, czy tą komendę start work command, czyli interrupt work command mogę wykonać właśnie w tym teście. Czyli już zaczynam tutaj e, powiedzmy implementację i żeby było, żeby nie było błędów, od razu mogę sobie um, mogę sobie pozmieniać, byleby mi się nie zmieniło w innym miejscu, mam nadzieję. Bo tutaj też mogło się zmienić w innym miejscu. Start work command. Może jednak się nie zmieni. Nie, abstract. Zróbmy tak.
Więc mam interrupt work command, więc tutaj też będzie na pewno handler. E, handler e, tutaj. Czyli interrupt work command, interrupt work command, interrupt work command i wszędzie jest ta komenda. E, no i ta komenda mi wyprodukuje po prostu mm, zdarzenie work interrupted. Work interrupted. Takiego zdarzenia nie ma i to oczywiście logiczne. Jeszcze sobie mm, mogę tutaj zmienić handlerka. No i to zdarzenie, tak? Czyli tu będzie e, interrupted, work interrupted, czyli jak mam work started, to będzie work interrupted. A to drugie zdarzenie teraz chyba jest niepotrzebne, więc je usunę. Więc mam work interrupted, tutaj jakieś są dane. E, tu jest jakiś, jakaś projekcja, jakiś widok. E, na razie to sobie pominę. Mm. I nie mogę wywołać interrupt work command, a to ciekawe. E, nie wiem dlaczego. Mm, I tutaj jest nie work started, tylko in work interrupted. Work interrupted. Tak, i tutaj jakiś problem jest. Argument, cannot assemble. Ok, dobrze, już wiem. E, jeszcze trzeba komendę zmienić tutaj. Tak, czyli w moim generyku. No i when work stopped command, then work should stop it. I when e, interrupt work command, then work should interrupted. Oczywiście tutaj będzie można napisać więcej przypadków, bo co w przypadku, gdy nie, nie ma mm, pracy. No więc tu też jakieś warunki i argumenty musiały być sprawdzone. To nie jest tak, że ja sobie kliknę i, i już. E, dobrze, teraz jeszcze dane. Mam dwadzieścia pięć, pierwsza, e, dwadzieścia trzy, tutaj e, dwadzieścia trzy, jakieś zero dwa, to sobie wpiszę tak, jak jest na modelu. Dokładnie, czyli przepisałem te dane tutaj. Pierwsza, pierwszy, pierwszy, dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy. Ok, dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy. Dobrze. I dwadzieścia pięć wartość też tutaj była dwadzieścia pięć. Więc teoretycznie mam, oczywiście błędy są.
Czyli interrupt i tutaj też interrupt. Czas mi się skończył, więc w zasadzie kończę. Natomiast to zostało zrobione, powiedzmy, nowe błędy się pojawiły, bo też mam tu pewnie jakiś widoczek, e, który jest mi potrzebny. Start work time, więc sobie to podmienię od razu. Work time. Mm, taki oto widok tu będzie. No i usunąłem zdarzenie, będzie potrzebne. Dobrze, ale to nie dzisiaj, jutro się biorę za implementację tego kodziku i za uruchomienie testu pierwszego. Więc dzisiaj w sumie udało się zaimplementować, myślę, test komendy przerywania. Natomiast tam logika będzie pod spodem jakaś bardziej skomplikowana, nie taka prosta, bo nie zawsze mogę przerwać, musi być, musi być w trybie pracy, żebym mógł ją przerwać. No i też jeszcze będzie to wszystko wyświetlane, czyli trzeba na pewno jakieś queriesy i jakieś widoki dopisać, te projekcje z komend, tak, żeby, żeby ta informacja była później wykorzystywana e, jako jakaś taka reguła biznesowa, tak można powiedzieć, tak? Czyli nie mogę przerwać e, pracy, gdy jej nie ma. I tak podobnie będzie z tymi właśnie przerwami, też krótkimi, długimi. Hmm. Jakoś to tak będzie trzeba zrobić. Ale to już nie dzisiaj, to oczywiście jutro. Dzięki, do usłyszenia w kolejnej części vloga e, jutro. Cześć.